Kochana mamusiu, zbliżam się właśnie w ten czas, kiedy kreślę pośpiesz...
Kim tak piszesz, co, Julek?
Z mamą.
<laughs> Nie żartuj.
Nie żartuję. Czemu miałbym niby żartować?
A, dobrze, to pozdrów ją ode mnie.
Zbliżam się właśnie w ten czas, kiedy kreślę pośpiesznie te kilka słów do ciebie, do Wilna. Podróż mnie męczy, więc wybacz mnie niechlubne pismo, ale droga jest wyboista i tak wybrakowana, jak poezje niektórych osób. Przynajmniej przy wjeździe nie ma zbytnio zatorów, jak to jest w Warszawie, gdzie powozy stoją jeden za drugim. Powracam do Wilna, do tego miasta, do którego przecież przysiągłem nie powracać, bowiem mnie nie doceniło. Ale także i ciebie, matko, przecież nie szczędziło. Na salonach i ulicach wileńskich pokazywałaś się wszakże tylko w czarnych, prostych, choć dostojnych strojach żałobnych. O, smutno mi wtedy było, Boże, że nie możesz promienieć całą swą pięknością. Jednakże dusza twa zawsze wspanialej cię przystrajała, aniżeli jakiekolwiek wystawne suknie. Więc mimo to byłem spokojny. Jakże więc miłe mi może być to miasto, które ciebie dwakroć wdowieństwem okryło. Najpierw zabrawszy ci męża, mnie zaś ojca, Euzebiusza. Potem los, jakoby zapominając, że już raz cię doświadczał, piorunem, bo zaledwie po kilku latach od śmierci ojca, zabrał szacownego Becu, którego ten łajdak Mickiewicz, tfu, tak wielce znieważył w tych parszywych dziadach. Wybacz mój gniew, matko, ale ty wiesz, że nie może być miłe mi to miasto. Stokroć wolałbym rodzinny Krzemieniec i spotkanie z tobą. Jednak niepodobna odwlekać pojedynku z demonami przeszłości, a one czekają mnie w Wilnie. Bądź zdrowa. Juliusz Słowacki.